Słuchajcie, robimy próbny test listu do świętego Mikołaja, tak? Tylko musimy Oliwierka nauczyć, jak się pisze, prawda? Pięknie zaraz napiszesz, Oliwier. Patrz. Tak się pisze. Tak się pisze. No, proszę. No, po piżamce. O tak, daj Rosie. O tak i o. Super! Super! Okejka. A teraz napiszemy prawdziwy list do świętego Mikołaja. To jest prawdziwy list. Już napisane? Może ty oklepujesz ten list, co? To byś chciał dostać i to, i to, i to, no nie? Proszę, patrz. Dam ci jedną. Co to jest? No naklejka. Fajna. Tu sobie przyklej. Jakie fajna. Patrz, o tu ją możesz wziąć, zobacz. I tu patrz, przykleić. Wow. On jest taki sam jak ja. On jest taki sam jak ja. Jemu się buzia nie zamyka. Fajna oliwa w Lidlu. Właśnie dodaję ją do pizzy. O taka. Z czosneczkiem w środku. Ale taką oliwę to bez problemu można też zrobić samemu w domu. Po prostu wycisnąć czosnek do niej. Jezu, ty gaduło!
Thermomix zagniótł mi ciasto i właśnie widzicie, że ono jest trochę ciemniejsze. Dodałam orkiszowe, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, czy nic, czy będzie do wywalenia. Boże, oby nie było, ale nie robiłam nigdy na spodzie orkiszowym, po prostu miałam taką mąkę, stwierdziłam, dobra, robię, zobaczymy. Zje się. Nie pytajcie. Wałek. Oczywiście nie ma wałka. Jak trzeba, to nie ma. Nie będę go potrzebowała, to się znajdzie. Wiadoma sprawa. Przeszukałam wszystko. No i nic, no. Ale co? Rozwałkuję, rozwałkuję. I jeszcze się nic nie przykleja. Słuchajcie, serdecznie Wam polecam butelki do rozwałkowywania ciasta. W ogóle w tym przepisie na tą pizzę z Thermomixa pamiętajcie, że jeżeli chcecie grubą, mega grubą pizzę, no to jeden ten przepis, tak jakby składniki z tego przepisu wystarczą na jedną mega grubą pizzę, ale jeżeli lubicie cienką, to polecam Wam podzielić to ciasto z tych składników na pół, bo naprawdę strasznie, strasznie wychodzi gruba, a ja jednak wolę chyba cieńszą. No chyba że pan pizza, Pizza Hut. 11:30. Pizza jest już prawie na finiszu. Jeżeli ktoś miałby ochotę przyjść i posprzątać w mojej kuchni, come to me. Jeżeli nie ma kto mnie nagrać, jeżeli chodzi o moją stylizację, a często się mnie pytacie, to sama się nagram. Buty są z René i powiem Wam, że są naprawdę mega ciepłe, a myślałam, że nie będą. Oczywiście mój mega łup z second handu, czyli płaszcz z tatą, plecak, o który dostaję mnóstwo pytań. Liu Jo super mi się sprawdza. A chustę? Chustę mam Louis Vuitton, ale jest zwykła czarna, nie rzucająca się w oczy. Jeansy chyba Stradivarius.
Jestem ciepło ubrana, ponieważ nie wiem, czy widzicie, ale Wam pokażę, co my tutaj mamy. Mamy pierwszy śnieg, pierwszy śnieg, pierwsza zimowa kawka. No zobaczcie, jak jest ślicznie. I jakie tutaj mamy piękne... Czy to jest trzcina? Nie wiem, co to jest, ale mam ochotę nazrywać i wstawić do wazonu, ale szczerze nie zrobiłabym tego, bo widziałam, że na internecie, na Allegro można piękne kupić. Więc no ślicznie to wygląda. A my sobie tutaj chillujemy. Synek zasnął, bo on nigdy, tak jak mówię, nie zasypia w sklepach, a tylko wychodzimy na zewnątrz, od razu mu się umila, więc poczekam i wrócimy pozałatwiać sprawy. Znowu mam paczki do wysłania, a mam w galerii pocztę, więc sobie wszystko załatwię. Idealne miejsce na wózku, żeby dla Was wszystko nagrywać i sobie mówić. Po pierwsze, co muszę zrobić, to pomalować usta, ponieważ czuję się beznadziejnie bez pomalowanych ust. Muszę mieć pomalowane. Muszę, po prostu muszę. Najnowszy zakup TK Maxx, słuchajcie. Haul zakupowy na świeżym powietrzu z minusową temperaturą. Charlotte Tilbury. Cudowna, cudowna. Chciałabym wejść do H&M-u, gdyż skończyły mi się, słuchajcie, rolki do ubrań. W ogóle Berry Nude, jakbyście się pytali. Piękny kolor. Super. Berry Nude. Muszę wejść do H&M-u, kupić rolki i zobaczyć sobie tą najnowszą kolekcję, gdyż Ewa właśnie ostatnio widziałam, mierzyła przepiękny sweter. Chociaż mi sweter nie jest potrzebny, ale chętnie go zobaczę. W ogóle zastanawiam się, czy zrobić manekin challenge. Bardzo lubię właśnie te filmy oglądać u Ewki i zawsze zastanawiam się, czy ja bym gadała w przymierzalni, czy nie. Pewnie znając życie, wydaje mi się, że bym gadała, a później bym nagrywała głuchoniemy film. No ale wracając do tematu, to chcę wejść do H&M-u, bo stwierdzam, że jednak w H&M i w Ikei są najlepsze rolki do ubrań ever. Ostatnio kupiłam w Pepco <laughs> i wiecie co, jak rolowałam cały czas mi no, spadało to coś, na czym jest klej, w ogóle bez sensu. Mam nadzieję, że będziecie mieć fajnego vloczka. Wiecie co, moje filmy tak na dobrą sprawę w grudniu będą zwykłym, normalnym życiem, przeplatanym razem z statycznymi filmami, bo myślę, że to też jest fajnie, żeby nie tylko vlogi, vlogi, ale na przykład jakieś prezenty świąteczne, albo jakiś haul, albo jakieś mierzymy. Zawsze to jest jakieś tam fajne urozmaicenie. Natomiast dajcie mi znać, czy rozglądacie się już za kreacjami na Sylwestra. Andrzejki się skończyły, więc wypadałoby teraz się za czymś rozejrzeć. Powiem Wam szczerze, że miałam w koszyku w Zarze na Black Friday wrzuconych chyba z 5 sukienek, natomiast jak przyszło co do czego, to ostatecznie nie kupiłam żadnej, bo myślę sobie, Fajnie, ale chyba wolałabym zmierzyć to gdzieś w przymierzalni, niż znowu to odsyłać. Choć muszę Wam przyznać, że naprawdę bardzo lubię robić ostatnio zakupy online, zdecydowanie bardziej niż stacjonarne. No chyba że robię je w TK Maxie. No to w TK Maxie sobie lubię poszperać. O nie, muszę jechać tędy, bo tędy będzie nas trzęsło. Chyba że w TK Maxie, bo w TK Maxie sobie lubię poszperać. Ale tak to zdecydowanie wolę zakupy online. Dzisiaj czas na czwórkę i piątkę. Czwórka, piątka. Jest czwóreczka taka płaska. Podejrzewam, że to może być albo jakaś kredka, albo pędzelek. Strach wyciągać, konstrukcja się zawali. A piątka jest dużą choinką. I już sobie otwieramy i patrzymy, co jest w środku. Otwórzmy sobie najpierw czwórkę. W czwórce mamy pilniczek do paznokci, czyli największy smutek kalendarzy adwentowych. Pacynki do oczu, pilniczki i co? Nie wiem. <laughs> Ale to są największe smutki. Chociaż muszę wam powiedzieć, że akurat spoko jest porządny ten pilniczek. I ładny. Porządny i ładny. No ale to są takie największe kalendarzowe smuteczki. Dajcie znać, czy również tak uważacie. Już bym wolała bombę do kąpieli. A tutaj mamy Gentle Eye Makeup Remover. O, i to się super sprawdzi na wszystkie wyjazdy, bo to jest po prostu demakijaż, kosmetyk do demakijażu oczu z rumiankiem. Tak strasznie zmarzłam, że wskoczyłam w taką ciepłą, grubą bluzę. To jest w sumie taka bluza po domu, ona jest stara, ale mam zamiar sprzątać. I może ktoś sobie pomyśli, kurczę Karola, znowu sprzątasz i o co chodzi z tym sprzątaniem, ale może sprzątam wcześniej, układałam dziecięce rzeczy, no i systematycznie staram się sprzątać. Powiem Wam, że naprawdę, z ręką na sercu, staramy się mieć porządek w domu. Pewnie gdyby nie mój mąż, to utonęłabym w bałaganie, ale bardzo się staram i dzięki niemu zrobiłam się na maksa porządna, a mam wrażenie, że on bardzo wyluzował. Natomiast słuchajcie, staramy się mieć naprawdę bardzo czysto w domu.
Nawet nie zdarza nam się tak, żeby zostawić jakiś kubek w zlewie i pójść spać, no może rzadko, no po prostu ja się lepiej czuję, jak wstaję rano i na drugi dzień mam czysty zlew, a nie wstaję i po prostu 5 kubków, 2 talerze do umycia, coś tam. Ale chyba wiecie, o co mi chodzi, no bo to tak jest, po prostu od razu inaczej zaczyna się dzień, jak ma się czysto, mam wrażenie, że też mamy taki czystszy umysł, wiecie. No i słuchajcie, za namową Ewy, której kiedyś pokazałam, jak wygląda mój wieszak z szafą, powiedziała do mnie, Ewy kosmetyczny koktajl, powiedziała do mnie: Karola, wywal to. Ja myślę sobie, jak to wywal? Co to znaczy wywal? Hello Ewa, co to znaczy wywal? Ona do mnie: Karola, ty musisz, nie, po prostu 2 płaszcze, 2 coś tam. Myślę sobie, no minimalistką to ja nigdy nie byłam, nie będę raczej. Ale poleciła mi książkę Marie Kondo, którą kupiłam jakieś 4 lata temu, nigdy jej nie przeczytałam, pożyczyłam mojej mamie, ona również nigdy jej nie przeczytała. Kupiła tą książkę również moja przyjaciółka Karolinka, którą serdecznie pozdrawiam. Od 3 lat ją czyta i nigdy jej nie przeczytała. Nie wiem, o co chodzi. Dziecko, gdzie ty jesteś? Dobra. Nigdy jej nie przeczytała. I powiem Wam, że zaczęłam tą książkę czytać. I ta książka Marie Kondo, Magia Sprzątania, ona jest o sprzątaniu, natomiast ona też sprząta trochę w życiu. Sprząta w głowie, sprząta w... Kurczę, no nie chcę tutaj nad wyraz też używać niektórych słów, ale powiem Wam, że poza tym, że ona sama w sobie jest o tym, żeby mieć czysto, a ja mam w domu czysto, ale zaczęłam ją czytać i zaczęłam porządkować takie rzeczy, w których wydawało mi się, że jest okej, że jest w porządku, natomiast wcale nie było okej. I jestem w połowie tej książki. Po prostu ona zmienia spojrzenie na wszystko. Ona zmienia spojrzenie na zakupy, zmienia spojrzenie na nasze życie, na to, jakimi rzeczami się otaczamy. I powiem Wam, że strasznie dużo dała mi do myślenia. Dzięki niej zrobiłam ogromną, ogromną wyprzedaż swojej szafy. Nawet pisały do mnie dziewczyny, dlaczego na pewno chcę sprzedać tą kurtkę, ona jest taka piękna. Tak, chcę ją sprzedać, wiem, że jest piękna, ale ja nie byłam w tej kurtce nigdzie przez 3 lata. I nie chcę magazynować rzeczy, nie chcę ich kolekcjonować. Ja nie jestem kolekcjonerem ubrań. Powiem Wam, że ta książka również pozwoliła mi na to, aby uporządkować pewne niektóre strefy swojego życia związane ze znajomościami. Nawet można by pomyśleć, że to, że ja sprzątam sobie teraz w szufladach, ale ja sprzątam sobie w życiu.
Dam Wam znać, jak skończę czytać tą książkę. Ogólnie jestem teraz w fazie mega sprzątania i jeżeli mamy tą fazę, ja tak sobie zerkam, bo wiecie, jak on raczkuje, to jest wszędzie. Jeżeli mamy fazę na sprzątanie, to po prostu sprzątajmy. Nie zastanawiajmy się, nie przekładajmy tego, dlatego że to mija. Natomiast w tej książce jest napisane, jak zaprowadzić porządek na zawsze w swoim życiu, w swoim domu, w swoim pokoju, w swoich przestrzeniach. W jaki sposób nie sprzątać, w jaki sposób... Okazało się, że też bardzo wiele błędów popełniałam. No ale dobra, czytam, sprzątam, a że jest vlogmas, to w sumie fajnie, dlatego że porządki na pewno zawsze się przydadzą. No mój look to dzisiaj jest mistrzowski, naprawdę. Lecę dalej porządkować moje szuflady. Dzisiaj zabrałam się za papiery i biżuterię. Tak to wygląda. Wyrzuciłam całą swoją biżuterię i zaprowadzam wielkie porządki. Tutaj są również jakieś zbędne próbki. To tak naprawdę było w szufladzie z moją biżuterią. Widzicie? Próbki jakieś? W ogóle zupełnie, które były niepotrzebne. I co? I ta biżuteria nie była po prostu poukładana. No... Ja nie mówię, że tam był jakiś nie wiadomo jaki bałagan, tylko no po co mi ta próbka tak naprawdę w tej biżuterii wpadła gdzieś, po co mi ta naklejka z Peleny Lala i breloczek. No i już tutaj ja sobie poselekcjonuję całą biżuterię. Teraz wygląda, jakby był naprawdę mega harmider, no bo ja to zrobiłam specjalnie, bo zasada jest taka, żeby wywalić wszystko na środek i po prostu nauczyć się zarządzać swoją przestrzenią. Wykorzystam pudełka po zegarkach Daniel Wellington, dlatego że one idealnie sprawdzą mi się do tego, żeby właśnie przechowywać taką biżuterię i zobaczycie, że zaraz tutaj wszystko będzie pięknie. I zobaczcie, wykorzystałam sobie te pudełka po zegarkach Daniel Wellington i układam sobie swoje zegarki. Ja w ogóle nie mam tak dużo biżuterii, jak tutaj Wam się mogło wydawać, bo tutaj są też spinki, jakieś takie muszelki na nogę, a zaraz Wam pokażę. Nie mam dużo biżuterii, jakoś tak nie zbierałam, nigdy nie kolekcjonowałam, no ale wiadomo, jestem kobietą, więc jakąś tam mam, jakieś naszyjniki, jakieś kolczyki, wiadomo. No ale nie mam dużo tego wszystkiego. Mistrzyni organizacji, umyłam, dlatego się świeci. Pudełko po czekoladkach Mont Blanc. Czy jest coś lepszego na przechowywanie biżuterii? No zobaczcie, po prostu szukałam, szukałam i znalazłam. A to pudełko zostawiłam sobie właśnie kiedyś po czekoladkach. Nawet żeby coś Wam wysłać, wyjąć środek i znalazłam i myślę sobie, wow, przecież po prostu to jest petarda. Więc jak macie czekoladki w domu, to jak zjecie, to super sprawa do przechowywania biżuterii. I proszę bardzo, ułożyłam sobie wszystko. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda w tym pojemniku po czekoladkach. No mega. Ale że niestety nie mam miejsca w szufladzie, no to obok musi być koszyczek, chociaż on wygląda fajnie, no ale wiadomo, że oczywiście lepiej by było, gdyby była tutaj sama biżuteria, no ale jest jak jest. Tutaj są kremy do rąk, jakieś takie mini próbki, kremy, których mam zamiar używać. No obok właśnie ta biżuteria. No i zobaczcie, jak macie pudełka po czekoladkach, no to śmiało, bo to może bardzo się przydać.